Zadanie dwudzieste trzecie. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dany jest okrąg O o równaniu x plus jeden do potęgi drugiej plus y odjąć dwa do potęgi drugiej równa się dziewięć. Okrąg K jest obrazem okręgu O w symetrii osiowej względem osi O Y układu współrzędnych. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Okrąg K jest określony wzorem. Skoncentrujmy się na razie tutaj na tym okręgu. Wcześniej zapiszemy sobie taki ogólny wzór okręgu. Każdy okrąg możemy opisać wzorem x odjąć a to do potęgi drugiej, dodać y odjąć b to do potęgi drugiej i całość jest równa r kwadrat. Co to znaczy a i co to znaczy b? A i b to są współrzędne środka tego okręgu. A to jest współrzędna x-owa środka okręgu, natomiast b to jest współrzędna y-owa środka okręgu, natomiast r to jest nic innego jak promień. I teraz jak mamy okrąg O, to środek tego okręgu to jest punkt o współrzędnych minus jeden i dwa, natomiast jego promień, tutaj sobie może zapiszmy, że to jest R O, jego promień on jest równy liczbie trzy. I teraz narysujemy sobie taki okrąg. Ja dzięki temu będę mogła Ci wyjaśnić, o co chodzi tutaj z tą symetrią, o której mowa jest w zadaniu. Ten okrąg ma środek w tym punkcie, czyli to będzie punkt o współrzędnych minus jeden i dwa, czyli środek leży w tym miejscu. Ja teraz ten okrąg tutaj narysuję. I z racji, że promień tego okręgu jest równy trzy, no to tutaj mamy trzy jednostki w każdą stronę. Popatrz, od środka tutaj tego okręgu mamy raz, dwa, trzy jednostki, tutaj trzy jednostki w lewo, raz, dwa, trzy, trzy jednostki do dołu, raz, dwa, trzy, trzy jednostki w prawo, raz, dwa, trzy. Czyli ten okrąg będzie wyglądał tak, jak widzimy. I teraz wiemy, że okrąg K jest obrazem okręgu O w symetrii osiowej względem osi O Y, czyli względem osi tej pionowej układu współrzędnych. No i teraz pytanie, jak to narysować. Popatrzmy, o ile jednostek środek tego okręgu jest oddalony od osi Y. Jest oddalony o jedną jednostkę w lewo, czyli chcąc narysować okrąg K w układzie współrzędnych, musimy środek na pewno zaznaczyć o jedną jednostkę od osi Y, ale w prawo. Czyli będzie to tutaj ten punkt, czyli możemy sobie zapisać, że środek okręgu K to jest punkt o współrzędnych jeden i dwa. Natomiast promień, on pozostaje bez zmian i będzie miał długość równą trzy. Trzy jednostki tutaj w tym przypadku.
Czyli ten okrąg K będzie wyglądał w ten sposób. Tutaj też mamy trzy jednostki do góry, raz, dwa, trzy, trzy jednostki w prawo, raz, dwa, trzy, trzy jednostki w lewo, raz, dwa, trzy i trzy jednostki do dołu, raz, dwa i trzy. Tutaj troszeczkę minimalnie jeszcze można byłoby ten okrąg do dołu narysować. No dobrze, czyli mamy dwa okręgi. Ten niebieski to jest okrąg O, ten fioletowy, fioletowo-różowy troszeczkę to jest okrąg K. No i my jesteśmy tutaj proszeni o to, żeby wskazać, które z tych czterech równań to jest równanie okręgu K. Wykorzystamy tutaj do tego ten wzór, który ja tutaj zapisałam i podstawimy jedynkę pod A, dwójkę pod B, dzięki czemu uzyskujemy tutaj x odjąć jeden, to do potęgi drugiej dodać, y odjąć dwa, całość do potęgi drugiej, to się równa promień do potęgi drugiej, czyli uzyskujemy tutaj x odjąć jeden do potęgi drugiej, dodać y odjąć dwa do potęgi drugiej, całość jest równa liczbie dziewięć. Widzimy zatem, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D.